Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, a też każdy następny motocykl. Mam tutaj maszyny od klasy sto dwadzieścia pięć, bo takie już naprawdę spore motocykle turystyczne. E, dzisiaj na ściance mam dla Was Hondę Shadow sto dwadzieścia pięć. Dla tych, którzy nas troszeczkę już znają, wiedzą, że, e, no to swego czasu. Myślę, że do dzisiaj jest taki nasz konik, e, bo w Shadowach sto dwadzieścia pięć zawsze staram się, żeby ilość sztuk u nas, e, było odmar, że to jest bardzo fajny, udany model motocykla. Mimo że już swoje lata mają, bo tutaj gadamy o motocyklach, które mają po dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć lat, e, to wciąż po dziś dzień jest to moim zdaniem najczęściej wybierany motocykl klasy sto dwadzieścia pięć dla takiego dorosłego faceta, który chce mieć motocykl, który wygląda jak motocykl, który brzmi jak motocykl i którym się jeździ jak prawdziwym motocyklem. Myślę, że Honda Shadow mimo swojego wieku to dzisiaj budzi, e, wiele zachwytu, mimo swojej abstrakcyjnie wysokiej ceny. My to wiemy, wy to wiecie, ale wciąż, e, dzisiaj w salonie podobnego motocykla żadnego nie kupicie, więc jeżeli marzy wam się motocykl klasyczny z silnikiem w układzie V, e, w, w klimacie Chopper Cruiser, no to zostaje wam Honda Shadow. Mam dla was kolejny egzemplarz. Myślę, że w przystępnym, e, w przystępnej cenie, jak na Shadowkę, jeżeli można w ogóle tutaj mówić o przystępnych cenach, w miarę przystępnym, e, w przystępnym stanie, ale też udokumentowanym przebiegiem, więc, e, coś myślę, że takiego fajnego dla wszystkich. Zobaczcie sami, co dla was tym razem przygotowaliśmy. Kto wie, może z taką Shadowką zaczniesz swoją motocyklową przygodę. Zobaczcie sami. Honda V T sto dwadzieścia pięć, model Shadow. E, Shadowka, słuchajcie, w tej wersji takiej chyba deluxe, czyli ma, e, oprócz, e, zbiornika, który jest bordowy, ma taką dodatkową wstawkę, więc całkiem fajnie to wygląda. E, motocykl, słuchajcie, Shadowka, e, no nie wiem, na start, czy taką wiedzę w pigułce wam o niej dawać, pewnie jeżeli widzicie to ogłoszenie, e, czy filmik, no to prawdopodobnie coś już o tym motocyklu wiecie. No tak naprawdę w wielkim skrócie myślę, że to jest największa sto dwadzieścia pięć w tym klimacie Chopper Cruiser z markowych motocykli, bo nie, nie poruszam tutaj tematu jakichś tam, nie wiem, Junaków, Rometów, innych dziwnych, e, konstrukcji. Silnik w układzie V, piętnaście koni, czyli maksymalna moc, jaką możemy mieć na B. E, dodatkowo chłodzenie wodą, mimo że silnik ma żeberka takie charakterystyczne, to mamy chłodnicę wody na pokładzie, więc o chłodzenie martwić się nie trzeba. No i to jest motocykl, który uchodzi za naprawdę mega żywotny. Sam silnik ma potencjał na sto tysięcy przebiegu i naprawdę taki potencjał ma. E, mimo swojego wieku, naprawdę to jest motocykl, który do dzisiaj, e, bardzo chętnie jest wybierany i wcale się nie dziwię, bo on też bardzo trzyma swoją wartość i tak naprawdę, e, kupując go dzisiaj, nieważne czy to jest Shadow z tych najdroższych, e, pudełkowych egzemplarzy po dwadzieścia tysięcy w górę, czy to jest taki normalny stan z normalnym przebiegiem w cenach około tam, nie wiem, trzynaście, szesnaście, to to jest motocykl, który wciąż za te same pieniądze wam się sprzeda za rok czy dwa, bo po, jakby pożądanie tego modelu jest ogromne. E, no niestety one pomału wypadają z obiegu, jest ich coraz mniej, niektóre to już są w takim stanie agonalnym, więc no niestety trzeba to troszeczkę, e, odrzucić. E, dzisiaj mam Shadowa, który jest z dwa tysiące pierwszego roku, E, słuchajcie, motocykl, e, tak jak wam wspomniałem, w normalnym stanie od strony wizualnej. Widać, że dziś musiał stać e, przez może jakiś czas na słońcu, bo delikatnie lakier na tym czole, e, tutaj tak czy z tyłu na błotniku wyblakł, zobaczcie, na dole jest spoko, na górze trochę wyblakł. Tutaj e, pod krawatem jest, więc tego czoła nie widać, ale ten rancik tutaj jest fajny. E, przedni błotnik ktoś sobie lakierował wtórnie, może nie jest to jakoś perfekcyjnie zrobione, ale przynajmniej nie jest jakiś zarysowany. Jeżeli chodzi o sam silnik, wizualnie teraz oceniam, no to też myślę, że nie ma tragedii. Szprychy z nyplami, z obręczami, no można by sobie było podkręcić delikatnie pastą przez zimę, bo nie jest to jakiś taki perfekcyjnie zachowany, no ale też uważam, że nie jest źle. Sam układ wydechowy całkiem fajnie się prezentuje, więc od strony wizualnej nie jest to jakiś taki, nie wiem, przekozacki egzemplarz, ale jest normalny. No też, no nie oszukujmy się, no ma dwadzieścia cztery lata, więc moim zdaniem wygląda tak, jak wyglądać powinien, ale przede wszystkim to jest motocykl, który od strony technicznej będzie zajebisty. Dlaczego? Dlatego, że motocykl ma teraz chyba dwadzieścia sześć tysięcy przebiegu. Zerknijmy sobie. Zobaczcie, dwadzieścia sześć tysięcy sześćdziesiąt sześć przebiegu, sto procent oryginalnego. Eee, I co więcej, zobaczcie, mamy do niego cały taki fajny zestaw dokumentów, od instrukcji obsługi z książką serwisową, po e, faktury z serwisów, których jest naprawdę sporo, więc można sobie tu nawet przejrzeć, co kto ile kiedy wydawał, co kto kiedy robił. E, ale oprócz tego mamy też, zobaczcie, wyciągi z ostatnich badań technicznych. Widać dokładnie kiedy, przy jakim przebiegu e, motocykl był na stacji, czyli z dwunastego, z trzynastego e, i tak dalej, kończąc na dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdzie miał dwadzieścia pięć tysięcy pięćset na koniec sezonu, więc fajnie, że to wszystko jest udokumentowane, sto procent tak jest, jak ma być. E, kluczyki do motocykla, zobaczcie, z wisiorkiem specyficznym takim Harley'a, ale z diamencikami. Cholera wie, może to jakaś kobitka sobie śmigała. W każdym razie e, fajnie, że to udokumentowane jest. Oprócz tego w samym silniku serwis olejowy standardowo został przez nas wykonany, więc macie nówkę sztukę olej, dwie nowe świece, komplet nowisieńkich opon. Słuchajcie, nie my je wymienialiśmy, już były w tym motocyklu, ale faktycznie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i z przodu, i z tyłu, więc macie naprawdę fajne, świeże gumki. Zestaw napędowy jest fajny, zawieszenie jest suche, akumulator jest w porządku, sam silnik chodzi bardzo ładnie, czyli tutaj jeżeli chodzi o układ całego tego gaźnika i tak dalej, to fajnie się zapala, fajnie się wkręca, więc tutaj też nic do roboty na zaraz. Więc no to jest dużym plusem tego motocykla, że on jest naprawdę taki fajny, dziewiczy pod względem dziewiczy, no właśnie może nie dziewiczy, tylko właśnie tak fajnie przygotowany, żeby nie trzeba było na start dokładać tutaj Bóg wie ile pieniędzy. Z dodatków nie ma tego dużo, ale mamy tutaj symboliczne takie gmole na chłodnicy, ten krawat, o którym wspomniałem, no i sakwy dedykowane do modelu Shadow sto dwadzieścia pięć. No zawsze coś jest, zawsze coś tam możemy do niego schować, jakieś kanapkę na trasę czy butelkę wody, no i też troszeczkę potęguje gabaryt tego motocykla. Co więcej, słuchajcie, mimo że motocykl jest sprowadzony z Niemiec, jak wszystkie maszyny, które u nas się pojawiają, To jest motocykl, do którego my robimy dla Was kompletną dokumentację do rejestracji, czyli pierwszy przegląd techniczny w Polsce, od nas jest faktura zakupu i tak dalej, więc wszystko to, co potrzebujecie, żeby go zarejestrować, dostajecie od nas. No i tak naprawdę, jeżeli jesteście tutaj z okolic Żarnowa, wpadajcie do nas, zobaczcie sobie tą sztukę, ale też będziecie mogli porównać ją z innymi, kto wie, może jakaś inna sztuka Wam w, w oko wpadnie. E, co by nie było, nawet gdyby to był ten egzemplarz czy inny, możecie go zabrać na przejażdżkę, sprawdzić, spróbować, jak się Wam spodoba i chcecie, będziecie chcieli go po prostu kupić, no to nic nie stoi na przeszkodzie. E, jeżeli, tak jak mówię, jesteście tutaj lokalnie, no to przyjedźcie sobie osobóweczką, zostawicie zadatek, my Wam taki motocykl dostarczymy pod dom. E, jeżeli jesteście z dalszej odległości, też możemy to zrobić, wtedy już dodatkową opłatą. Zadzwońcie, zapytajcie, o jakich pieniądzach tu mowa. Jeżeli macie jakiegoś busa czy przyczepkę, świetnie, wpadajcie do nas, oczywiście też Wam pomożemy to zapakować na auto. Będzie na pewno, no może nie powiem, że taniej, no ale no, jeżeli macie taką ochotę, no to po prostu też jesteśmy w stanie to sfinalizować przy założeniu, że to wy przyjedziecie do nas busem czy przyczepką. No i co? Motocykl możecie też kupić na raty, to też często, częste pytanie. Możecie cały motocykl rozbić w raty, ale nie trzeba, można tylko jakąś brakującą kwotę sobie rozbić, też jest to możliwe. Wtedy, wtedy po prostu zadzwońcie, czy tam napiszcie es em es a, przekierujemy Was dalej do naszej koleżanki od finansowania i ona Wam już wszyściutko pięknie wytłumaczy. Hmm, czy coś więcej? Tutaj nam zostaje? Chyba nie. Chyba przekręcamy kluczyk. Klikamy zapłon. I mamy cztery, no wróć, cztery, dwa cylindry V C, które naprawdę, wierzcie mi, nie wiem jak to będzie słychać na filmie, ale na żywo nie ma wstydu, słuchajcie, naprawdę brzmi to bardzo sympatycznie. Jak na sto dwadzieścia pięć jest Ameryka. No co, zapraszam Was serdecznie, wpadajcie do MotoRW. Eee, jeżeli chcecie najpierw gdzieś tam poznać coś lepiej, to wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie tam nas zobaczyć i być też na bieżąco z tym, co do oferty trafia i z tym, co z oferty znika. Ja tymczasem odmeldowuję. No i widzimy się, mam nadzieję, już niebawem u nas w salonie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Siemanko. Hej!